Schemat urządzenia. Mamy tutaj zasilenie z ogniwa baterii. Następnie generator wysokiego napięcia przekształca wejściowe trzy przecinek siedem wolta na około dziesięć tysięcy voltów. Jest to szacunkowa wartość. To wysokie napięcie jest doprowadzane do, odpowiednio do siatki drucianej i do metalowej podstawy. Siatka druciana zainstalowana jest nad metalową podstawą w odpowiedniej odległości, takiej, by nie powstawało samoistne wyładowanie, czyli przeskok iskry. W doświadczeniu tym potrzebny będzie drugi ważny gracz, mianowicie jest to źródło promieniowania. Umieszczamy takie źródło promieniowania, które emituje cząstki alfa, bo tylko takie nas w tym eksperymencie interesuje, nad siatką drucianą. W tym momencie powietrze, które znajduje się w przestrzeni pomiędzy siatką drucianą a metalową podstawką, zostaje zjonizowane. A zjonizowane powietrze stwarza warunki odpowiednie do przeskoku iskry pomiędzy dwoma elektrodami.
Praktyka pokazała, że teoria jest teorią, przeczytane plany budowy i obejrzane liczne relacje wideo z innych takich projektów to jest duża pomoc, ale zbudować działające urządzenie to już zupełnie inna historia. Stosowałem drut miedziany o grubości zero przecinek jeden milimetra, później o grubości zero przecinek zero dziewięć milimetra. Drut miedziany lutowany był na siatkę, jako siatka do płytki P C B. Wisiał wielokrotnie nienaciągnięty odpowiednio lub nie tworzył powierzchnią równoległej płaszczyzny względem tej blaszki na dole. Męczyłem się więc dwoma stanami. Albo przeskok iskry następował samoczynnie, albo pod wpływem promieniowania nic się nie działo. Nie pomagała zmiana dystansu pomiędzy elektrodami, nie pomagało również zmniejszenie napięcia z pierwotnego trzy przecinek siedem wolta na zasilenie około półtora wolta. Zasadniczo więc urządzenie działało jak jonizator, bo słychać było szum, lekki powiew powietrza z siatki i wyczuć można było delikatny, specyficzny zapach, podejrzewam, że ozonu. Ostatecznie pomógł jeden materiał, którym projektant posłużył się krajalnicą do jajek. Też wykorzystałem ten element w swoim urządzeniu. Siatka wykonana jest stabilnie.
Odpowiednie naprężenie drucików, aczkolwiek same druciki nie są wykonane już z miedzi. Jest to jakiś inny materiał, zapewne jakaś stal nierdzewna. Grubość mniej więcej wygląda to jak od struny do gitary. Szacuję, że jest to około zero przecinek dwadzieścia pięć milimetra. Zdecydowanie grubsze niż siatka wykonana przeze mnie pierwotnie. Urządzenie spoczywa na drewnianej podstawce. Obejrzymy sobie, jak wygląda to od dołu. Drewniana podstawka. Konstrukcja z klocków wynika z eksperymentowania z odległościami, materiałami, rozstawem i długością drucików. Klocki posłużyły tu jako doskonały element szybko umożliwiający zmiany wysokości i zastosowania różnych położeń poszczególnych elementów. Finalnie pod tą obudową z klocków zostało samo zasilanie. Możemy sobie zobaczyć. Mamy zatem tutaj pojemniczek na zasilanie. Mamy tu odpowiednio przewody poprowadzone do naszego, do naszej cewki wysokiego napięcia. Całość y, skonstruowana jest tak jak na schemacie. Siatka z drucików spoczywa natomiast na drewnianych podstawkach. Dwie położone względem siebie równolegle podstawki, w których znajdują się wycięcia. Na wycięciach, wycięciach tych umieszczona jest szklana tacka. Natomiast na tej szklanej tacce spoczywa już wieczko, metalowe wieczko od puszki. Każda z elektrod ma możliwość małej regulacji położenia w pionie. Zarówno górna część, jak i cała dolna podstawka może ulec modyfikacji położenia względem siebie. Jest ta regulacja o tyle niezbędna, o ile istotne jest znalezienie idealnego położenia, aby nie iskrzyło samoczynnie. Obecne istotne wartości, jeśli chodzi o wymiary, to Sprawdzimy sobie teraz nas, nasze źródła testowe promieniowania. W obu przypadkach będzie to Ameryk dwieście czterdzieści jeden, czyli izotop promieniotwórczy. Różnica jest następująca, że jeden z nich, jego aktywność jest trzydzieści siedem kilobekereli, natomiast ten tutaj elemencik schowany pod metalową obudową wykazuje aktywność poniżej trzydziestu kilobekereli. Oba te elementy pochodzą z czujek od zadymienia. Pamiętajmy, że mówimy cały czas o materiale promieniotwórczym, więc z pewną dozą ostrożności względem tych elementów. Do pomiaru wspomnianych tutaj dwóch źródeł promieniowania użyjemy jeszcze dozymetrów. Pierwszy z nich to maleńki SOEX sto dwanaście, który wykazuje w tym momencie promieniowanie tła na poziomie zero przecinek dwanaście mikrosiewerta. I użyjemy sobie jeszcze do tego radzieckiego sprzętu Polaron Pripyat. Ściągniemy z tyłu metalową blaszkę. Poczekamy, aż ustabilizuje się nasz Pripyat i zdemontujemy obudowę z pierwszej czujki od dymu. Zbliżmy zatem do SOEX-a. Widać, że licznik zbiera, zatem Ameryk nie jest zapewne źródłem wyłącznie promieniowania alfa, ale z pewnością mamy do czynienia tu z materiałem promieniotwórczym. Licznik wykazuje wartość na poziomie około trzech mikrosiewertów. A co powie nam Polaron Pripyat w tym momencie? Bardzo zbliżone wartości. Też jest to około trzech mikrosiewertów. Odstawimy to źródełko, przykryjemy i sprawdzimy, jak zachowa się nasze drugie źródełko o trochę mniejszej aktywności.
Też są to wartości około dwóch i pół mikrosiewerta. I zobaczmy jeszcze, co powie Polaron. Bardzo podobne wyniki wskazują oba urządzenia. Czas na test naszego urządzenia. Uchylmy klapkę. Umieścimy zasilenie bateryjne z ogniwa osiemnaście sześćset pięćdziesiąt. Napięcie około trzy przecinek siedem do trzy przecinek osiem wolta. Umieszczamy w gnieździe. Komora zostaje zamknięta. Jeszcze pokażę z tej strony. Tu jest włącznik. Zatem obróćmy w lepsze pole widzenia. Włączam urządzenie. Nastąpił mocny przeskok iskry. Zatem wymagana jest regulacja położenia dwóch elektrod. Wprowadziłem dwa dystanse zwiększające wysokość elektrody górnej względem elektrody dolnej. Włączam urządzenie ponownie. Już iskra nie przeskakuje samoczynnie. Zbliżam źródło promieniowania. Użyjemy teraz drugiego. Włączam ponownie urządzenie. Dla ukazania lepszego wizualnie efektu wyłączyłem mocne światło. Włączam urządzenie ponownie, zbliżając źródło promieniowania.
I drugie, tym razem troszeczkę mocniejsze źródełko Ameryku dwieście czterdzieści jeden.